Witajcie! Dzisiaj pokażę Wam, jak można bardzo łatwo nałożyć rozświetlacz, róż i bronzer mineralny. Zacznę od bronzera. Ja mam tutaj bronzer Earthnicity Minerals w kolorze Bronze Shimmer. To jest produkt, który jest zrobiony w stu procentach z minerałów, ma ochronę przeciwsłoneczną na poziomie S P F piętnaście, nie zatyka porów, także to jest kosmetyk taki zdrowy, można powiedzieć. I teraz ten konkretny bronzer jest dosyć błyszczący, w związku z czym nie nadaje się do konturowania twarzy, ale nadaje się do tego, żeby ładnie zmienić sobie swój taki odcień, ocieplić delikatnie cerę. Jeżeli na przykład macie podkład, który jest Wam trochę za jasny i tak nie bardzo Wam się podoba ten efekt, który on pozostawia, to możecie sięgnąć właśnie po taki bronzer. Wystarczy wysypać odrobinę na wieczko opakowania, nabrać go pędzlem. Ja sięgam po taki pędzelek, który aplikuje niewiele produktu, bo z bronzerem zawsze jest lepiej tak, żeby nałożyć troszeczkę i później dołożyć więcej, niż nałożyć od razu za dużo. I teraz, kiedy już mam go na pędzlu, nakładam go sobie tutaj na taką zewnętrzną część twarzy. Najczęściej mówi się o tym, żeby bronzer nakładać na czoło, nos i kości policzkowe, w tych miejscach, gdzie słońce najszybciej uderza. W moim przypadku ym, to jest trochę inaczej, bo ja się po prostu inaczej opalam, ale najczęściej robię to w taki sposób, że nakładam sobie bronzer na zewnętrznej części twarzy i wtedy to sprawia najbardziej naturalny efekt. W związku z czym zaaplikuję go sobie tutaj tuż przy linii włosów, odrobinę na kościach policzkowych i tutaj na linii żuchwy. Pamiętajcie też o tym, że jeżeli używacie bronzera na całej twarzy, to warto też nałożyć go odrobinę na szyję i dekolt, zwłaszcza że to sprawia, że cera wtedy ma jednolity koloryt i na przykład jeżeli macie sukienkę albo bluzkę z dużym dekoltem, to o wiele ładniej wygląda, jeżeli to wszystko jest w jednym tonie. Jak widzicie, bronzer mineralny jest bardzo łatwy w aplikacji. Po pierwsze dlatego, że to jest sypki produkt, więc nakłada się go bardzo łatwo. Łatwo też go rozprowadzić na pędzlu. Poza tym one pięknie się rozcierają, jeżeli uży-, użyliście na przykład podkładu mineralnego, tak jak ja dzisiaj, i nałożycie mineralny bronzer, to wszystko się pięknie ze sobą łączy, dlatego że te minerały można też ze sobą mieszać. Jeżeli nałożycie go na przykład w jakimś konkretnym miejscu, a nie chcecie, żeby go było bardzo widać, to wystarczy odrobinę takich kolistych ruchów i ten produkt bardzo ładnie się rozprowadza. Jeżeli na przykład korzystałyście z jakichś zabiegów dermatologii estetycznej albo macie generalnie problemy z cerą, cerę tłustą, cerę trądzikową, jakieś um, poważne zmiany skórne, których nie chcecie, żeby było widać i nie chcecie jednocześnie rezygnować z kosmetyków um, kolorowych, bo na przykład lubicie makijaż albo chcecie um, ładnie wyglądać, to możecie właśnie sięgnąć po produkty um, kolorowe, produkty mineralne, które sprawią, że jednocześnie używacie zdrowych rzeczy, takich, które nie mają jakiegoś wpływu negatywnego na Waszą skórę, nie będą zapychać i tak dalej, a jednocześnie macie ten rezultat makijażu. To bronzer mamy gotowy. Jeżeli chcecie zrobić sobie makijaż wieczorowy z taką z takim ładnym rozświetleniem, z takim efektem tafli, albo lubicie, macie na przykład skórę bardzo suchą i lubicie przywrócić sobie odrobinę takiego połysku na twarzy w tych miejscach, w których sobie życzycie, żeby on był, możecie sięgnąć po jakiś produkt rozświetlający. Ja mam tutaj um, Silk Glow w kolorze medium. To jest puder rozświetlający z Earthnicity Minerals. Jeżeli macie skórę ekstremalnie, ekstremalnie suchą i chcecie odrobiny połysku, to możecie ciut tego produktu domieszać do swojego podkładu mineralnego. Nie polecam go nakładać na całą twarz tak bezpośrednio, bo on naprawdę daje piękny efekt takiej błyszczącej tafli. Zresztą zaraz Wam to pokażę. Ja do nakładania takiego produktu zawsze sięgam sobie po jakiś niewielki pędzelek, żeby dokładnie, precyzyjnie nałożyć go tam, gdzie bym chciała. I ponownie, tak samo jak ze wszystkimi kosmetykami mineralnymi, wysypuję odrobinę na wieczko, nabieram na pędzel, a później nakładam sobie, ja akurat rozświetlacz nakładam na szczytach kości policzkowych. Oczywiście to jest też produkt mineralny, bardzo łatwo jest go tutaj rozetrzeć, nie zostawi nam żadnych plam. Jeżeli zdarzy się Wam tak, że nałożycie na przykład tego produktu trochę za dużo i teraz jest to bardzo widoczne, bardziej widoczne niż byście chciały, zawsze możecie wrócić do swojego pędzla od podkładu i delikatnie rozetrzeć brzegi i to się wszystko bardzo ładnie ze sobą połączy. Tego pudru nie musicie używać tylko na twarzy, możecie go też używać jako produktu rozświetlającego do oczu, pod łukiem brwiowym, tutaj nad górną wargą, żeby troszeczkę powiększyć sobie usta, albo tak jak mówię, jeżeli macie super, super suchą cerę, to możecie nałożyć też odrobinę rozświetlacza na grzbiecie nosa. I teraz jak widzicie, cera ma nie tylko taki ciepły, ładny koloryt, ale też właśnie w odpowiednich miejscach blask, który rzeczywiście zwraca uwagę, taka piękna, błyszcząca tafla, zwłaszcza na wieczorowe wyjścia, bardzo ładnie wygląda. No i została nam aplikacja różu, to jest też bardzo, bardzo proste, tylko muszę tutaj ostrzec wszystkich początkujących, jeżeli korzystacie z róży mineralnych, one zawsze mają bardzo, bardzo silny pigment. Ja mam tutaj kolor Sweet Pink. I ten kolorek to jest ym, dokładnie taki odcień pomiędzy różem a brzoskwinią, taki ani zbyt ciepły, ani zbyt zimny, idealny do makijażu dziennego, ale jeżeli nałożycie go odrobinę więcej, to nadaje się też do makijażu na wieczór. Wystarczy tak samo jak ze wszystkimi innymi produktami mineralnymi nabrać go na pędzel z wieczka opakowania. Róże mineralne mają to do siebie, że mają bardzo mocny pigment, dlatego zaczynajcie najpierw od bardzo małej ilości, ewentualnie później dodawajcie trochę więcej. Ja zawsze nakładam sobie tutaj większość różu w tej okolicy na środku policzka, że tak powiem, ale niezbyt blisko nosa, dlatego że im bliżej nosa nałożycie sobie róż, tym jakby na bardziej dojrzałą wygląda cera, bo ona się zaczyna w tej okolicy bardziej rumienić z czasem. Poza tym większość kobiet ma w tej okolicy, no po prostu w okolicy nosa zaczerwienienie naturalne, gdzieś jakieś popękana naczynka. Jeżeli tam się nałoży róż, tak blisko, blisko bardzo, to cera wydaje się bardziej zmęczona. Ja zawsze staram się nakładać go w tym miejscu i troszeczkę wyciągać na zewnątrz.
dzięki czemu to wygląda bardziej jak taki naturalny rumieniec. Jak widzicie, to jest bardzo proste. Aplikacja bronzera, różu i rozświetlacza to jest po prostu pestka. Te, problem, te produkty mineralne rozcierają się ze sobą bardzo łatwo, nie zostawiają jakichś brzydkich plam albo nie przyklejają się jeden do drugiego. Tak jak w przypadku płynnego produktu, że musicie go najpierw przypudrować i później nałożyć inny pudrowy produkt. Tak w przypadku minerałów możecie po prostu sięgać najpierw po podkład, później po róż, po rozświetlacz, po bronzer, wszystko, czego sobie życzycie. Mam nadzieję, że film okazał się dla Was pomocny i że zobaczymy się następnym razem. Pozdrawiam!